Graffiti Grzegorz Kępka, witam bardzo serdecznie. Najważniejsza polityczna rozmowa poranka i Krzysztof Śmiszek, europarlamentarzysta Nowej Lewicy, doktor nauk prawnych i były wiceminister sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Te wszystkie kompetencje się przydadzą, dlatego że pierwsze pytanie dotyczy tekstu, który pojawił się w Gazecie Wyborczej. Pisze ona, że szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego stracił dostęp do informacji niejawnych, bo nie wpisał do specjalnej ankiety nazw leków, ale także opisuje działanie tych leków. To jest publikacja, która rzuca nowe światło na całą tę sprawę konfliktu wokół tego dostępu do informacji niejawnych.
No widać, że wokół pana Cenckiewicza dzisiaj jest strasznie dużo znaków zapytania. Wielka gradowa chmura wypełniona znakami zapytania. Pytanie, czy pan prezydent nadal chce współpracować z osobą, która, która generuje wokół siebie tyle emocji, a także zainteresowania medialnego i publicznego. Bo mnie się wydaje, że szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego powinien być kompletnie niewidoczny, pracować w, w cieniu, bo zajmuje się strategiczną działką, jeśli chodzi o prowadzenie polityki państwowej. A pan profesor Cenckiewicz niestety, stety, no raczej niestety, ma taką przypadłość, że chyba czuje się bardziej politykiem niż takim urzędnikiem, który ma wykonywać swoje rzemiosło i zapewnić, zapewniać Polakom bezpieczeństwo. Panie redaktorze, jedna kwestia, która wypłynęła...
Ale czytał pan tę publikację i jakie pan ma wrażenia?
Czy... Po pierwsze musimy pamiętać, że, nad, że wobec pana Cenckiewicza toczy się postępowanie karne. Prokuratura złożyła akt oskarżenia za ujawnienie planów dotyczących um, strategii obronności naszego kraju, w tej częściowe ujawnienie. No to już w moim, w moim przekonaniu dyskwalifikuje całkowicie człowieka, który miałby stać na straży naszego polskiego bezpieczeństwa i pracować w kancelarii prezydenta. Jest to niebezpieczne dla samego prezydenta i dla bezpieczeństwa państwa. Im dłużej pan prezydent Nawrocki trzyma pana Cenckiewicza, bo wierzy w niego, bo być może był kiedyś jego mentorem politycznym czy intelektualnym, tym bardziej naraża także siebie pan prezydent na różnego rodzaju pytania i podejrzenia. Natomiast pyta pan o publikację, w której ujawnia się zatajenie przez pana Cenckiewicza zażywania leków o działaniu psychotropowym, czy też no takim z tego, z tego spektrum.
No z tego spektrum, tak?
No, to jest dosyć, powiedziałbym, sprawa do dyskusji, czy tak powinno się robić, czy powinno się ujawniać te informacje najbardziej wrażliwe, czyli informacje o pacjencie tak naprawdę, dane medyczne, do których, do których tajemnicy mamy, gwaran- mamy gwarancję i w Konstytucji, i na poziomie innych ustaw. Z drugiej jednak strony, będąc sprawiedliwym, ta, to, to ujawnienie nie dotyczy pana czy mnie, z całym szacunkiem dla pana i dla mnie, tylko dotyczy osoby, która, jednej z najważniejszych osób w państwie, jeśli chodzi o polskie bezpieczeństwo. Więc uważam, że potrzebna jest tam debata o tym, co powinniśmy wiedzieć, jakie informacje powinny być dostępne Na przykład także te o zdrowiu, jeśli chodzi o najważniejsze osoby w państwie. I jeśli prawdą jest, że pan Cenckiewicz zataił tego typu informacje, wypełniając ankietę, to popełnił w moim przekonaniu błąd, który może go kosztować i słusznie utratę dostępu do informacji niejawnych. Ja sam kiedyś, wiele lat temu wypełniałem taką ankietę. Ta ankieta jest naprawdę gigantyczna. Trzeba tam napisać wszystko, także informacje o swoim życiu intymnym, o swoich chorobach, o chorobach swoich rodziców, sióstr, braci, dziadków i babć. To jest naprawdę gigantyczna porcja informacji i jeśli ktoś ma coś do ukrycia, jeśli ktoś coś ukrywa, to znaczy, że musi się z tego po prostu wytłumaczyć także publicznie.
To najpierw to, co napisał, zacytuję, co napisał Sławomir Cenckiewicz. Kolejny dowód na to, jak tajne służby przekazują dane wrażliwe patologicznym nienawistnikom, a pan Szefernaker, szef gabinetu, ujawnienie informacji z tajnych dokumentów teczki osobowej ministra to nie tylko uderzenie w politycznych przeciwników, ale fundamenty polskiego państwa.
Na szczęście sąd będzie się tym zajmował. Mamy, jak, jak z tego co rozumiem, jest złożona, została zaskarżona ta decyzja sądu pierwszej instancji, o, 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 jeśli chodzi o dostęp do informacji niejawnych pana Cenckiewicza. Uważam, że sąd będzie musiał rozstrzygnąć, czy zatajenie tak ważnych informacji o swoim zdrowiu, głównie tym zdrowiu psychicznym, nie, nie, absolutnie nie oceniam. Każdy ma prawo do swoich, do swojego leczenia, do swoich różnych, różnych chorób. Natomiast to sąd będzie decydował na szczęście o tym, czy do takiej ankiety trzeba wpisywać tego typu informacje, czy też nie.
Sąd pierwszej instancji, to wiemy z kolei z publikacji Rzeczpospolitej, uznał, że niczego nie zataił, bo żaden z przepisanych leków nie był substancją psychotropową. Tutaj mamy jakiś rozjazd.
No, myślę, że to jest rozjazd.
I dolegliwości, z powodu której pan Cenckiewicz przyjmował leki, nie ograniczają jego sprawności umysłowej, nie wpływają na psychikę.
No tak, ale w Polsce mamy dwuinstancyjność co najmniej, więc pan premier czy kancelaria premiera złożyła środek zaskarżający i sąd drugiej instancji się wypowie. Po prostu poczekajmy, ale uważam, że nie uciekniemy od debaty na temat... W Stanach Zjednoczonych taka debata się przecież toczy. Zawsze prezydenci najczęściej pokazują, że są zdrowi, że to u nas wraca i myślę, że szczególnie w obliczu wojny W, w Ukrainie, tym zagrożeniu, którym jesteśmy poddawani codziennie.
To u nas wraca w, od co pewien czas.
Mamy kilka tysięcy ataków cybernetycznych dziennie na infrastrukturę krytyczną. Żyjemy w niepewnych czasach, więc uważam, że osoby stojące na najwyższych stanowiskach powinny dawać stuprocentową gwarancję.
To nie jest jedyny konflikt wokół Kancelarii Prezydenta, czy w ogóle prezydenta, czy na osi prezydent-rząd. Biuro Bezpieczeństwa Narodowego opublikowało na swojej stronie raport Państwowej Komisji do spraw badania rosyjskich wpływów. Ten raport, który został zdjęty dwa lata temu ze strony rządowej, a który między innymi ma takie sugestie, żeby wykluczyć z pełnienia funkcji państwowych Donalda Tuska, Radosława Sikorskiego, Tomasza Siemoniaka czy Bogdana Klicha. I jak pan oceni?
No to jest, patrzę na to jak na odgrzewany kotlet, bo ten kotlet miał być, jego jedzenie miało być celebrowane przed Przed wyborami Polacy pokazali, jak traktują tego typu dokumenty. Przecież była wielka demonstracja także w tej sprawie w, na kilka miesięcy przed wyborami i powie, Polacy powiedzieli także w wyborach po tej demonstracji, że nie chcą tego, tego typu głupich rozgrywek. To są podłe, podłe rozgrywki, które Kancelaria Prezydenta uruchamia. To są jakieś wszystkie uruchomione w krótkim czasie fiksacje Kancelarii Prezydenta. Myślę, że to za poruczeniem pana, pana Cenckiewicza, który wreszcie z tej roli publicystyczno-historycznej może wykazywać się jako, e, jako polityk. I to on jest moim zdaniem tym, tym enfant terrible Kancelarii Prezydenta i to on jest tą osobą, która podpowiada prezydentowi bardzo wiele złych rzeczy, rzeczy. Ale prezydent jest dorosły i może decydować. Jak na razie dzisiaj idzie za, za linią pana Cenckiewicza i robi w Polsce wojnę domową. Robi w Polsce...
Wojnę domową?
Tak, ja uważam, że w Polsce dzisiaj prezydent podpala, podpala ten spokój społeczny i robi wojnę domową, ponieważ to masowe wetowanie ustaw, ciągłe do, dosypywanie do pieca, ciągłe oskarżanie rządu o to, że jest najgorszym rządem w historii, już chyba nawet nie ostatniego trzydziestolecia, ale tysiąclecia istnienia, istnienia państwa, ciągłe zaczepki i ciągłe, prób, ciągłe próby kolanami i łokciami wybijania sobie pozycji, niekonstytucyjnej pozycji w naszym kraju powoduje, że zamiast zasypywać podziały społeczne, zamiast jako prezydent być prezydentem wszystkich Polaków, jest dzisiaj prezydentem najbardziej skrajnej i coraz bardziej skrajnej grupy prawicy.
Ale Włodzimierz Czarzasty, nowo wybrany, nowy przewodniczący, stary przewodniczący, nie dolewał oliwy do ognia. Wczoraj mówiąc, że będzie walczył z prezydentem, że będzie wet za wet, weto za weto.
No, panie redaktorze, ale bardzo słusznie, panie redaktorze, to nie jest tak, że y, nagle ktoś się umówił w rządzie, że będzie walczył z prezydentem. Do prezydenta od kilku dobrych tygodni wysyłane są ustawy i co? Nie ma żadnej współpracy, nie ma żadnej analizy.
Nie no, ponad sto ustaw podpisano.
No, panie redaktorze, to jest, to jest prezydent, który chyba naprawdę idzie na rekord Guinnessa i chce w, tym, w tej księdze rekordów Guinnessa być zapisanym. Więc nie może być tak, że koalicja, która dostała mandat od wyborców, która rządzi w Polsce, będzie kładła uszy po sobie i będzie szła za niekonstytucyjnymi podpowiedziami pana prezydenta. I koniec.
Czyli wojna.
Wie pan, ja uważam, że w polityce trzeba umieć się postawić w, wtedy, kiedy to jest ważne. I marszałek Czarzasty bardzo słusznie powiedział, panie prezydencie, wychodzi pan poza konstytucję, a jak wychodzi pan poza konstytucję, to będą tego konsekwencje i to nie prezydent ustala, uchwala ustawy w Polsce, ale parlament i rząd, który przygotowuje te ustawy.
dziewiętnastego grudnia spotkanie w Warszawie Nawrocki-Zełenski. Główne tematy: bezpieczeństwo, sprawy gospodarcze, historyczne. Odetchnął pan z ulgą, że wreszcie do tego spotkania.
Nie, nie odetchnąłem z ulgą, dlatego że z jednej strony to dobrze, że wreszcie pan prezydent Nawrocki, który ciągle unika spotkania z Z naszym bardzo ważnym sąsiadem, na, na którym skupione są oczy całego świata, tak często unikał te, tych spotkań. Z drugiej strony ja się tego spotkania obawiam, panie, panie redaktorze, dlatego że myślę, że pan prezydent Nawrocki za bardzo zapatrzył się w to, jak działa prezydent Trump i boję się, że prezydent Nawrocki wykorzysta tę sytuację na polskiej ziemi, żeby upokorzyć pana prezydenta.
Upokorzyć.
Tak, ja uważam, że to będzie moment, w którym pan prezydent Nawrocki może uruchomić swoje antyukraińskie fobie, może uruchomić tę taką chęć pokazania siły, bo pan prezydent Nawrocki totalnie kocha ten, ten fetysz siły i w tym wymiarze fizycznym, i tym politycznym. I boję się, że na tej polskiej ziemi, tej gościnnej polskiej ziemi, która przyjęła tyle milionów ukraińskich uchodźców, nagle prezydent Nawrocki zacznie czegoś nadmiarowego żądać od pana prezydenta Zełenskiego, a to prezydent Zełenski i jego naród walczą o to, żeby pan prezydent Nawrocki mógł spokojnie spać w Pałacu Prezydenckim.
Jest wywiad, pod, mam go otwarty, bo niedawno się ukazał, właśnie Karola Nawrockiego. Jest też kwestia, w wirtualnej Polsce jest też kwestia oczywiście te, tego spotkania i relacji z Ukrainą i cytuję, straciliśmy element partnerstwa na linii Polska-Ukraina. Mówię to otwarcie, mówi prezydent. Wspieramy Ukrainę, będziemy nadal to robić, ale nie za darmo. Mówi między innymi o kwestiach historycznych, czyli ekshumacjach. Mówi także o tym, że, że jeśli chodzi, nie wiem, o zboże czy inne rzeczy, powinniśmy być asertywni. Pan się z tym nie zgadza? Pan widzi tutaj element, który będzie doprowadzał do upokorzenia, czy też po prostu jasne określenie polskiego stanowiska?
Nie, no ja się... Nie, panie redaktorze. Polska jest niezależnym, suwerennym państwem i także musi być podmiotowo, podmiotowo prowadzić swoją politykę wobec każdego partnera, wobec każdego sąsiada, także Ukrainy. Tutaj nie ma żadnego, żadnej, żadnej, żadnej rozbieżności. Boję się jednak, że tak jak widzę, jak prezydent Nawrocki w kampanii wyborczej łasił się do skrajnego elektoratu, tego antyukraińskiego, tego braunowskiego elektoratu, to nie będzie, to nie będzie piękna dyplomatyczna rozmowa, ani nawet twarda dyplomatyczna rozmowa. Ja uważam, że to będzie, bo, może inaczej, boję się tego, że prezydent Nawrocki będzie chciał po prostu pana prezydenta Zełenskiego potraktować jako swój triumf i pokazać jako swoje trofeum i pokazać, zobaczcie, dojechałem tego Ukraińca, tutaj wycisnąłem na nim tyle, ile, ile tylko można, a to, że ma wojnę, to jest jego problem. Ja muszę pokazać, że jestem górą. Tego się obawiam, bo w normalnej sytuacji, kiedy mielibyśmy prezydenta, który rozumie, na czym polega waga dyplomatycznych stosunków, to jedną z pierwszych wizyt pan prezydent Nawrocki powinien był odbyć właśnie w Ukrainie, właśnie w, w Kijowie, po to, żeby pokazać, że Polska jest i, i będzie stała po stronie Ukrainy.
To jeszcze dwa cytaty, albo jeden. Mam poczucie, że prezydent Zełenski przez ostatnie lata przywykł do sytuacji, w której bierze Polskę za pewnik. Z nami nie trzeba nic ustalać, nie trzeba rozmawiać, bo byliśmy i dawaliśmy wszystko.
A no właśnie, no i to jest właśnie braunowski język, konfederacki język, język patoprawicy, który uwielbia pan... E, tak, to jest patoprawica dla mnie, jeśli dociska się leżącego, jeśli się kopie leżącego, jeśli e, z taką dumą wygłasza się publicznie e, nieprawdziwe tezy, bo po pierwsze pan prezydent Nawrocki ani słowem nie zająknął się, że ci Ukraińcy, te dziesiątki tysięcy żołnierzy ukraińskich i naród ukraiński walczy o to, żeby on dzisiaj nie mógł się, nie musiał się martwić, że na krakowskim przedmieściu stacjonują ruskie czołgi.
Patoprawicy?
To jest ten wkład Ukrainy do pokoju w Polsce. Więc jeśli ktoś zamyka jedno oko na to, a otwiera na to, że um, Ukraina podobno żąda za wiele, to ja przypomnę, przecież migi, które mają być przekazane do Ukrainy, nie za darmo, tylko za technologie dronowe, których Polska nie ma i których Polska musi przyspieszyć. Więc widzę tutaj niewidzenie przez prezydenta Nawrockiego tej współpracy, która ma obopólne korzyści.
A pana nie niepokoi to, że dzisiaj mamy spotkanie w Berlinie? No tam są spotkania w różnych formatach, ale także w tym formacie europejskim jest spotkanie. I jest zaproszona premier Włoch, premier Holandii, ale nie ma polskiego premiera. I Karol Nawrocki nawiązuje tutaj, akurat może nie do tego spotkania, mówi, że Tusk przestał być szanowanym graczem. To jest dobra interpretacja tej sytuacji?
To jest śmieszne, co mówi pan prezydent Nawrocki, ponieważ to on dołożył się do tego, że zachodni przywódcy, i mówię to także jako europoseł, który codziennie rozmawia z kolegami, koleżankami z całej Europy, od Hiszpanii po, po Szwecję czy Danię, którzy mówią, ale co się u was dzieje? To kto u was rządzi? Z kim my mamy rozmawiać? Z kim nasza premier ma rozmawiać, jeśli chodzi o kluczowe kwestie międzynarodowe? Z prezydentem czy z premierem? Więc jeśli pan pre- prezydent Nawrocki szuka jakiegoś, jakiejś przyczyny albo winnego temu, że nie jesteśmy brani pod uwagę właśnie w tych najważniejszych rozmowach, to niech się uderzy przede wszystkim w swoją pierś i pomyśli, czy ja przypadkiem nie zawiniłem, czy ja przypadkiem nie, nie dołożyłem do tego konfliktu i do tego rozmazania polskiego wizerunku na arenie międzynarodowej jakiejś swojej cegiełki.
Mam jeszcze sześć pytań albo i dziesięć, ale czas się skończył.
No zapraszam. <laughs>
<laughs> Krzysztof Śmiszek, europarlamentarzysta Nowej Lewicy, był gościem Graffiti. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.